Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Zanurzam was Najświętszej, Twojej, Najświętszej krwi Jezusa i okalam płaszczem macierzyńskiej opieki Maryi. A Ty, Ojcze, pobłogosław nam na ten czas, abyśmy mogli mądrze skorzystać ze Słowa Bożego i prowadź te nagranie, Ojcze. Przyjdź, Duchu Święty, przez Jezusa od Ojca. Przyjdź, Duchu Święty, daj nam myśl, aby nasze myśli, słowa, uczynki i zamiary były zwrócone jedynie i wyłącznie ku chwale Bożego Majestatu i Jego służbie. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, Szamana na keri, alamana na kai, ria lamana na keri, amana na kai. W dzisiejszej Ewangelii Jezus e, lituje się nad ludźmi mimo zmęczenia. Posłuchajmy się, posłuchajmy słów Ewangelii według świętego Marka. Apostołowie zebrali się u Jezusa i opowiedzieli Mu wszystko, co zdziałali i czego nauczali. A On rzekł do nich: pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. Tak wielu bowiem przychodziło i odchodziło, że nawet na posiłek nie mieli czasu. Odpłynęli więc łodzią na pustkowie osobno. Lecz widziano ich odpływających. Wielu zauważyło to i zbiegli się tam pieszo ze wszystkich miast, a nawet ich wyprzedzili. Gdy Jezus wysiadł, ujrzał wielki tłum. Zlitował się nad nim, byli bowiem jak owce nie mające pasterza. I zaczął ich nauczać o wielu sprawach. Oto słowo Pańskie. Umiłowani bracia i siostry, zobaczcie, jak Jezus jest kochany, jak Jezus poświęca się na, dla nas, abyśmy mogli słyszeć Słowo Boże i iść za Nim oraz pełnić wolę Bożą, abyśmy mogli spotkać się z Nim, abyśmy mogli pokochać Jego naukę, zmienić swoje życie i być szczęśliwymi ludźmi, bo Bóg pragnie naszego szczęścia, pragnie naszej, naszego pokoju wewnętrznego, pragnie, pragnie naszej dobroci, naszego miłosierdzia. Pragnie, abyśmy byli wolni, byli szczęśliwi. Pragnie naszego nieba tu już na ziemi, w naszych sercach. Pragnie takich niesamowitych dóbr dla nas, że nawet to, że miałby odpocząć teraz, nie jest aż tak ważne, jak te pragnienie miłości, kochania nas przez te dary, które nas chce obdarować, które chce nam dać, abyśmy byli szczęśliwi i wypełnieni Jego Duchem Świętym. To, co jest największym darem, jest sam Duch Święty. To, że On jest w nas, to On już na nowo nas stwarza i powoduje w nas Jego, Jego właśnie dary. Powoduje w nas Jego pokój w nas. Powoduje w nas Taki, taką miłość do innych, zelżywość. Powoduje w nas miłosierdzie względem innych. On jest przyczynkiem wszelkiego dobrego w nas. On jest przyczynkiem wszelkiego, wszelkiej miłości w nas. On jest tym, który ożywia naszą duszę. Współuczestniczy w każdym dobrze, który, które przez nas przepływa. W każdym dobrym natchnieniu, które do nas przychodzi. Daje nam radość, głęboką radość, która nie da się porównać z żadną rad- tak zwaną radością, czy wesołkowatością, czy jakimkolwiek takim e, myśleniu światowym, radością tylko z chwilowej rzeczy, sytuacji, która za chwilę przemija i nie nasyca. Jest jak ochłapy, które próbujemy wciąć jak ten syn marnotrawny. I to jest różnica. Wszystkie dobra, które daje Duch Święty, są nieprzemijalne. One są w nas, głęboko siedzą w naszych sercach, a te zewnętrzne, one tylko powierzchownie sycą ciało, ale duszy nasycić nie mogą. Dlatego wszystko, co od Ducha Świętego i wszelkie łaski od Niego, to są te najlepsze dary. I Jezus Chrystus, dobry pasterz, nasz umiłowany Pan, który opiekuje się nami na każdym kroku, w każdej sytuacji, jest dobrym pasterzem, bo oddaje życie za nasze życie. On chce naszego szczęścia właśnie przez tą, przez to, miło, przez to miłosierdzie, które jest Mu dane i, i które daje nam. I On sam jest miłosierdziem sobie. E, znaczy nam dane jest to miłosierdzie, a On nam nie daje. Tak. E, Jezus jest sam miłosierdziem. E, no i e, to jest to piękne doświadczenie w życiu człowieka, które e, właśnie Jezus mówi, że pragnijcie dóbr nieprzemijalnych. Pragnijcie tego, co jest w niebie, nie tego, co jest na ziemi. I, i właśnie ten tłum najprawdopodobniej, chociaż nie wiadomo, miał różne pewnie motywacje, ale jedną z nich mogło być to, żeby właśnie usłyszeć jego naukę, żeby usłyszeć, jak on mówi do ludzi, żeby usłyszeć te mądre rzeczy, które przepowiada do innych, aby oni, oni się przemienili, aby byli coraz lepsi, ponieważ widzieli przykład różnych ludzi, którzy byli coraz bliżsi Boga dzięki temu. Coraz bliżej i bliżej sprawia i pokazywali, jak bardzo Bóg kocha człowieka w taki sposób, więc inni ludzie tego też pragnęli. Pragnęli takiego właśnie rozmiłowania w Bogu. I tutaj mamy taką sytuację, że właśnie nawet z innych okolicznych miast przyszli do Niego. I, a nawet ich wyprzedzili. Tak pragnęli usłyszenia Boga, tak pragnęli uzdrowienia Boga, tak pragnęli uwolnienia Boga, tak pragnęli wolności serca i pokoju serca, tak pragnęli radości, tak pragnęli wszelkich darów duchowych, które Bóg daje, abyśmy mogli być szczęśliwi tu na ziemi.
Wszystko, co jest przeciw temu, przeciw tym darom, radości, pokoju, miłości, dobroci, uczciwości, wierności i wszystkimi darami Ducha Świętego jest od szatana. Wszystko przeciwne jest od szatana. Nie ma to tamto, nie ma, że częściowo dobrze, częściowo źle. Wszystko, co jest przeciw temu, co Bóg daje, jest szatańskim pomysłem na e, dzieło potępienia człowieka, które prowadzi szatan. Dzieło zniszczenia człowieka. Wszelka chciwość, żądza pieniądza, wszelkie pokładanie ufności nie w Bogu, nie w Nim samym, a w jakichś rzeczach, ideologiach jest przeciwne. Zatem za każdym razem, kiedy nie mamy, nie mamy takiej sytuacji, że możemy być coraz bliżej Boga, że jest sytuacja, w której że mamy wybrać między uczciwością a nieuczciwością, to jest sytuacja próby dla nas. Czy wytrwamy w miłości Boga? Czy potrafiliśmy ją przyjąć najpierw, a potem ją ofiarować innym? Bo chrześcijanin najpierw powinien się nauczyć przyjmować miłość, a żeby dawać innym ją potem. Przyjmować tą darmową miłość, którą Bóg daje nam. Mamy też informację właśnie, wyjdźcie, pójdźcie wy sami osobno na pustkowie i wypocznijcie nieco. No i niestety to nie wyszło, ale Jezus też pragnie naszego odpoczynku, pragnie naszego odpocznienia w Nim, odpocznienia na rekolekcjach, odpocznienia w trakcie jakichś yy, właśnie duchowo-fizycznego odpoczynku, na przykład jednocześnie połączonego ze spa, duchowy odpoczynek i fizyczny. To jest idealne połączenie. Bo musimy, powinniśmy dbać jednocześnie i o ducha, i o ciało. Ciało samo o siebie nie zadba, tak samo duch o sam o siebie nie zadba. Bez naszej woli, bez naszej wolnej woli, którą wybieramy, czyniąc dobro, czyniąc dobro do naszego ciała lub duszy. Dlatego nie jedzmy ochłapów, jedzmy to, co nas nasyca, to, co Pan Bóg daje nieprzemijalne, Jego słowa, Jego obietnice, Jego opiekę. Widział, że ci ludzie pragną dobrej nowiny, że ci ludzie pragną takiego pokoju w sercu, że ludzie pragną właśnie radości Bogu, pragną miłości, pragną szczęścia, dlatego zaczął ich nauczać w wielu sprawach, żeby osiągnęli tą radość, szczęście, miłość, pokój. To wszystko dąży do jednego, do nieba, do nieba tutaj w naszych sercach. Niekoniecznie na zewnątrz, ale wewnątrz. Kiedy będzie wewnątrz to niebo, to będzie też i na zewnątrz, jeśli wszyscy będziemy tak żyli. Jeśli nie będziemy żyli, no to nie będzie takiego pełnego nieba, no wiadomo. Ale y, No niestety nie będziemy do końca wszystkim żyli idealnie, no bo jesteśmy skażeni złą e, naturą szatana, który zaszczepił nas przez grzech pierworodny i ma do nas niestety prawo, dopóki się nie oczyścimy z niego, z tego wszystkiego, a właśnie Jezus dał nam tą drogę na chrześcijańskie, abyśmy mogli iść za Nim i oczyszczać krok po kroku e, wszystkie, wszelkie zło, które jest w nas. I nauczał nas, nas, abyśmy mogli być wolnymi od wszelkiego złego, bo przede wszystkim chodzi o nawrócenie naszego umysłu. Wtedy i ciało z czasem, jak się już przyzwyczai, jak je przemienimy też przez wolę naszą, stanie się posłuszne tym, tym naukom. Starajmy się, aby nasz umysł szedł w parze z ciałem, żebyśmy nie mówili, a przestanę palić, bo to jest złe, ale w sercu i tak mamy cały czas to, że jest fajne, przyjemne, będę palić. No to, to jest żadne nawrócenie, to jest tylko powiedzenie sobie kłamstwa, tak zwanego półprawdy, czy może nawet e, takiego intencjonalnego poklepania się po plecach, że wszystko jest dobrze, e, że ja chcę, ale nie muszę tego robić. Więc e, ważne jest, żeby serce było przemienione, czyli żeby jeszcze był kontakt między umysłem, a potem sercem. I żeby serce też chciało przemiany, nie tylko umysł, nie tylko mózg, ale też wolą powinniśmy przemieniać, czyli chęcią naszą, to, co jest w sercu. Czyli jeśli zobaczymy, że mamy w sercu jeszcze pragnienie takiego zła, to powinniśmy teraz wolą, czyli tym, co wiemy, mówić sercu, to jest złe, ja tego nie będę robić, to nie jest przyjemne, bo to niszczy mnie, to nie jest przyjemne dla mojego ciała, to jest tylko odczucie zmysłowe, które niezbytnio działa na przykład na mnie, albo jakieś dużo, dużej ilości jedzenie czegoś, albo picie czegoś, albo po prostu jakieś przyjemności umysłowe. To też nie jest wszystko dobre, nie wszystko jest w dużej ilości dobre, bo nie szukamy czasem nawet przemiany umysłu, tylko szukamy przyjemności, że coś fajnego usłyszymy, coś, coś niesamowitego, coś, co nas zachwyci, a potem już zapominamy, co to było. No bo chodziło o emocje przede wszystkim, o prze, przeżycie takie jakieś wyższe naszego życia, bo nam tego brak w życiu. No i ta nauka, którą Jezus przychodzi, ona ma właśnie jednocześnie przemieniać nasz umysł, serce, umysł, który będzie prowadzić do woli, aby ta wola była skutkiem zmiany serca. To są dwie rzeczy, nie tylko umysł, ale też i wola, a potem serce. To wszystko jest duchowe, to co opisuję. To są takie miejsca w naszej duszy duchowe. Nie chodzi tutaj o serce fizycznie. Wszystko to też nie jest, nie chodzi zupełnie o fizyczność, tylko e, duchowość. Bo już z serca, jak już coś będzie wypływać, to i nasze, nasze ciało będzie dyktować. E, naszemu ciało będzie to dyktować, co z serca wychodzi. I, i to jest najważniejsze właściwie w tej nauce. No i tak, jak będziemy szli za Bogiem, to wielu ludzi będzie nas chciało capnąć, że tak powiem, jak capnęli Jezusa, aby po prostu otrzymać to, co, czego bardzo potrzebują, jak tacy żebracy miłości, dobroci, pokoju. I to będzie takim naszym, naszą trudnością. No bo z jednej strony mamy mało czasu, ograniczony czas, a z drugiej strony jest dużo ludzi, którzy potrzebują nas. No i teraz trzeba będzie zastanowić się z Panem Bogiem, jak to zrobić, żeby oni mogli otrzymać to, co potrzebują, a my otrzymać to, to co my potrzebujemy, żeby nie było tak, że my się zaniedbujemy tak maksymalnie, chociaż Jezus to w tym przypadku zaniedbał ten odpoczynek, może nie był aż tak ważny, ale czasem Pan Bóg znajdzie, czyli trzeba z Nim po prostu pogadać na ten temat, jak to zrobić, żeby jednocześnie pomagać innym, a jednocześnie mieć dla siebie i na czas je, z Jezusem, na rozmowę z Bogiem. To jest bardzo ważne, żeby poukładać sobie to z Nim samym, niż jakimś sposobem swoim, jakimś tam wymyślnym czy czyimś. Zawsze Pan Bóg podpowie jakieś takie proste sposoby na to, ale no ważne jest, żeby to poukładać sobie, komu pomagać, kiedy pomagać, jak pomagać i, i, i czy pomagać, bo to jest też bardzo ważne, bo czasami jest tak, że ty pomożesz jednej osobie, a okaże się, że ona się nie nawróci, tylko będzie jeszcze gorzej z nią, bo ona nie przyjmie tego daru jako od Boga, tylko takiego daru, który pomoże jej na nowo grzeszyć. No, nie będzie to skutkiem spotkania, skutkiem nie będzie spotkanie z Bogiem, a będzie tylko skutkiem do tego, aby dalej grzeszyć, bo mogę, no bo już jestem uzdrowiony, to mogę na przykład e, dalej bał, być bałwochwalcą sportu na przykład i tak dalej, i tak dalej. I nie będzie tu nawrócenia, nie będzie spotkania z Bogiem, tylko będzie takie czyste przyjęcie daru, takiego troszeczkę jak handlowo, powiedziałbym, taki lekarz, który daje pigułkę i, i tyle. I już się nie interesuje pacjentem. No właśnie. I, i takie lekarstwem będzie, będzie, niżeli takim spotkaniem z Bogiem. A spotkanie z Bogiem właśnie jest clue każdego znaku uzdrowienia i uwolnienia.
Teraz, Panie Jezu, prosimy Cię o takie dary, które są nam potrzebne, abyśmy wzrastali w świętości, byli coraz blisko Boga i coraz bardziej byli przepełnieni tą, tymi darami, które są nieprzemina-, nieprzemija-, nieprzemijalne i tymi, które nie, nie, nie znikną z nas, które nie będą jako ochłapy. Prosimy Cię, Duchu Święty, zstępuj z tymi darami. Niech aniołowie teraz dają nam te dary, nas uwypełniają nimi i dają taki pokój wewnętrzny, aby Duch Święty nas zstąpił i uzdrawiał nas. Shamana nakeri, alamana nakeri, i uwalniał nas i dawał nam te dary, które są na ten moment potrzebne. Shamana nakeri, alamana naka, alamana naka. Te wszystkie dary nas samych oddajemy pod opiekę Matki Bożej, pod Twoją obronę. Uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami, racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Niech nas błogosławi, strzeże i prowadzi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty przez Maryję z Medjugorje. Amen. Zapraszam Was do robienia natchnienia, który Duch Święty w nas, w Was umieści, czy to polajkowanie, czy po, po subskrybowanie, czy udostępnienie, cokolwiek tam Duch Święty zaprasza zrobić tym materiałem, to zapraszam do tego, czy skomentowanie. Z Panem Bogiem.